Już dzisiaj każdy gracz Fortnite ma szansę zdobyć darmowego skina, który kilka minut temu wszedł do gry wraz z nowym eventem. Jest to tylko aktywne kilka godzin, więc obejrzyj cały materiał, żeby tego nie przegapić. I jest to totalnie nowy skin, o którym nikt nie wie. Są również dwie gwarantowane nagrody, które krok po kroku ci powiem, jak odebrać, i każdy, kto obejrzy ten materiał, te nagrody zgarnie. Wal subika, wbijamy 100 tysięcy subów, łapeczkę w górę i wpisz kod SayKamstar w sklepie, jeśli chcesz mnie wspierać i jesteś turbo największym kozakiem. Jeśli masz mój kod, giga dziękuję, jesteś totalnym szefem. Instagram, Twitch, TikTok, wszystko w opisie, wbijajcie, a my lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, to brak eventu w tym sezonie. Prawdopodobnie event w tym sezonie się nie odbędzie na koniec tego sezonu, skąd to wiemy? Pierwszy powód to brak jakichkolwiek plików gry, które miałyby świadczyć o evencie i miał on by się odbyć. Jeśli event miałby się odbyć, byłoby to już mniej więcej potwierdzone, bo mamy już tylko kilka dni nowego sezonu, czyli do 8 marca i nic w tym momencie nie wiadomo, żeby event miałby się odbyć. Druga kwestia, nowy sezon będzie na tygodniu, czyli dokładnie w środę, no i najczęściej jeśli eventy były robione, było to robione właśnie w sobotę bądź w niedzielę, bo Fortnite wtedy sobie w sobotę robił event, a następnie przerwa techniczna zaczynała się od razu po evencie do niedzieli rano i wtedy startował dopiero nowy sezon. Teraz będzie nieco inaczej, bo z tego, co udało mi się dowiedzieć, prawdopodobnie przerwa techniczna zacznie się od razu w środę rano, czyli będziemy mieli cały czas, całą noc jeszcze do grania w Fortnite'a, no i to może świadczyć o tym, że eventu niestety nie będziemy mieli. Trzecia kwestia to właśnie brak jakichkolwiek informacji, a dużo youtuberów już nagrywało, że event się rozpoczął, że będzie on na 100% i uwaga, uwaga, ja o tym mówiłem w filmikach i właśnie poprzednich live'ach, że te właśnie informacje wszystkie o evencie są totalnym scamem, fejkiem, no i oszustwem po prostu was na wyświetlenia, także uważajcie, kogo oglądacie, no bo jak widzicie, znowu się te informacje nie sprawdziły i było to wiadomo, bo takich informacji po prostu nie było i były one totalnie wymyślone, no i wiadomo, że też mógłbym sobie wymyślić, co będzie na przykład w nowym sezonie, że już właśnie jest nowy sezon, coś tam super mega fajne, ale nie ma sensu was oszukiwać, bo dużo osób po prostu się o to nabrało i pytało na live'ach, czy właśnie czemu nie nagrywam o evencie, po prostu dlatego, no że nie jest on ogłoszony i prawdopodobnie go nie będzie, aczkolwiek mamy jedną fajną teorię, którą mogę wam powiedzieć o nowym sezonie. Chodzi o nową lokację, a właściwie nowy biom, który może pojawić się w nowym sezonie. Prawdopodobnie dostajemy biom związany ze starożytną Japonią, bambusami albo kwiatem kwitnącej wiśni japońskiej. Skąd to wiemy? Właśnie pojawiła się mega duża teoria na Twitterze, która mówi o tym, że właśnie bambusy mieliśmy w tym sezonie i faktycznie mieliśmy takiego małego bambusa, który wyrósł nam ostatnio na mapie, no i niektórzy łączą to z tym, że faktycznie moglibyśmy otrzymać właśnie nową lokację w nowym sezonie, powiązaną właśnie z bambusami, czy na przykład cały biom. Jeden koncept mapy stworzony przez gracza, właściwie leakera, właśnie mówi o tym, że mielibyśmy cały taki duży biom, na przykład zamiast jesiennego, po prostu wpasałoby się on właśnie w taki wiosenny japoński biom z kwiatami kwitnącej wiśni, bambusami i tego typu rzeczami. Jednakowoż pamiętajcie, że jest to koncept i nie jest to nic potwierdzonego, ale wiele leakerów o tym stweetowało, więc jakieś szanse na to są i jest to jeden z najbardziej legitnych w tym momencie przecieków i teorii. Również powiedzmy sobie o tym, że questy Wiedźmina zostały oficjalnie skrócone, skrócił się czas wykonania tych questów i już niedługo kończymy sezon i te questy macie zrobić tylko do końca sezonu. Finalnie Fortnite zabrał wam około 1 bądź 2 tygodnie robienia tych questów, więc musicie zrobić je dużo szybciej, czyli do końca tego sezonu. I również po jutrzejszej aktualizacji dostajemy kolejne 6 rzeczy z Wiedźmina, które każdy gracz posiadający karnet będzie mógł odebrać. W tym momencie nie wiadomo, co to będzie, ale mogą być takie dodatkowe skiny, lotnie, prezenty, style czy inne rzeczy za wykonanie tych zadań. Oczywiście jeśli ktoś chce sprawdzić, to po wejściu w karnet mamy specjalną zakładkę Wiedźmina i możemy sobie przesunąć tam na drugą kartę. No i właśnie we wtorek one się pojawią i będziecie mogli sobie je zgarnąć, będą one pewnie giga proste i będzie to działało tak samo jak w ukrytym skinie, gdzie mieliśmy na przykład królową kostkę, gdzie też mieliśmy drugą stronę za wykonanie specjalnych zadań i tam akurat były to style. W tym momencie nie wiemy, co my dostajemy, ale pewnie też jakieś style albo dodatkowe prezenty. A odnośnie startu samego sezonu, to wystartuje on prawdopodobnie w środę 8 marca z rana. Będzie to coś w stylu, że rozpoczniemy przerwę techniczną na przykład o 6 rano bądź 10, a następnie Fortnite popracuje te kilka godzin i myślę, że o godzinie właśnie tak 13, 14, 15 jest szansa już na nowy sezon, także będziemy oczywiście robić wtedy streamka. Serdecznie zapraszam, no i będziemy robić mega dymy i zobaczymy, co finalnie dostajemy, bo wtedy wycieknie mega dużo informacji, ale również pamiętajcie, że jest już praktycznie ostatnia szansa, żeby zgarnąć darmowy karnet na nowy sezon 1000 fałdolców, no i obecną i kolejną ekipę. Jak to zrobić? Jeśli kupisz obecnie ekipę do końca lutego, możesz zgarnąć karnet na ten sezon bądź zwrot 1000 fałdolców, karnet na kolejny sezon, no i do tego jeszcze 1000 fałdolców za zakup ekipy gwarantowany dla każdego, który to kupi, no i oczywiście ekipę z lutego i marca, totalnie właśnie w sumie za friko, bo po zakupie wystarczy, że ją anulujesz i Fortnite nie pobierze ponownie twoich pieniędzy. Oczywiście ten trik możesz zrobić również jeszcze w marcu przed rozpoczęciem tego nowego sezonu, aczkolwiek wtedy otrzymasz inne ekipy, czyli tą z marca i tą z kwietnia, także róbcie jak uważacie i ten sposób giga polecam, bo coraz więcej osób z niego korzysta i po prostu oszczędzacie giga dużo kasy, no bo macie równowartość kilku tysięcy fałdolców za około 40 zł, także kupujcie z kodem SayKamstar, a powiem wam jeszcze o dzisiejszym evencie, który już dzisiaj pojawił się oficjalnie w Fortnite. Jest to event fncs, gdzie możecie zgarnąć, uwaga, darmowego skina wraz z całym pakietem fncs, dwie gwarantowane nagrody i inne rzeczy. W tym momencie niestety nie wiadomo, czy jest to błąd, czy faktycznie odbędzie się to już dzisiaj i będę was o wszystkich update'ach informował dokładnie na live, ale działa to w ten sposób, że Fortnite przed chwilą dał specjalną zakładkę, no właśnie z tym eventem. Jedyne co musicie zrobić, to wbić specjalne punkty na turnieju i są tam gwarantowane nagrody. Turniej miałby się odbyć dzisiaj o godzinie 18, przynajmniej tak jest właśnie w grze obecnie zaplanowany i za wbicie jednego punktu dostajesz jeden prezent, czyli emotkę, za wbicie 8 punktów dostajesz graffiti i są to nagrody dla każdego gwarantowane, bo wystarczy, że będziesz kampił po prostu jedną, dwie gierki i te punkty wbijesz, jest to totalnie łatwiutkie. No i za wbicie jeszcze większej ilości punktów otrzymasz również cały zestaw tego skina fncs, który niedługo będzie w sklepie. Top 1350 drużyn otrzymuje właśnie ten skin od razu, także warto wziąć w nim udział, no bo jest to giga fajne. Cały zestaw kosztuje kilkadziesiąt złotych i będzie on oczywiście do kupienia już niedługo w Fortnite na finały FNCS, a teraz możecie go zdobyć za darmo. I dlaczego mówię, że nie wiadomo, czy jest to błąd, czy nie? Dlatego, że ten event na 100% się odbędzie, co mówiłem już w poprzednich materiałach, aczkolwiek w tym momencie ten event nie jest nigdzie ogłoszony przez Fortnite'a i możliwe, że Fortnite dodał go po prostu przez pomyłkę i odbędzie się on w jakiejś innej dacie. Niestety o tym nie wiadomo, jest to troszeczkę słabo przygotowane, bo jeśli odbędzie się on dzisiaj, no to mamy tak naprawdę 2 godziny na przygotowanie się do niego i jest to giga dziwne. Możliwe, że Fortnite przesunie go na przykład na środę bądź inny dzień, aczkolwiek stwierdziłem, że warto was o tym poinformować, bo jeśli faktycznie event odbędzie się dzisiaj, ten turniej, to po prostu byście go przegapili. Bądźcie czujni, ja około 18 będę robił na 100% live'a, będziemy go grać i będę was o tym informował, a jeśli nie będzie, to powiem wam na live'ie.
że jest on przesunięty i dokładnie na kiedy, i przygotuję dla Was inny wtedy materiał, także śledźcie to, bo nagrody gwarantowane są giga fajne, no i warto sobie je zgarnąć, ale również przypominam, że są specjalne zadania, gdzie możecie zdobyć 11 darmowych prezentów dla wszystkich graczy Fortnite. Jedyne co musicie zrobić, to teraz wbić sobie do Fortnite'a, a następnie wykonać specjalne zadania The Most Wanted, które macie jeszcze niecałe tylko 2 dni. Następnie jeśli zrobicie te zadania i odbierzecie sobie darmowego skina, dostaniecie kolejne zadania, które możecie zrobić i odebrać aż 11 darmowych plecaków, które są dla wszystkich graczy gwarantowane. Jeśli odbierzesz skina z The Most Wanted, co ja już zrobiłem, otrzymujesz kolejne zadania właśnie w zakładce po lewo i będziesz miał 11 etapów, każdy etap da ci jeden dodatkowy plecak i jedyne co musisz tam zrobić, to robić kille. Oczywiście możesz robić to wraz ze swoim teammateem, co będzie dużo prostsze i łącznie musisz zrobić około chyba 100 killi, żeby odblokować wszystkie style. Co 10 killi masz jeden etap, więc nie jest to takie ciężkie, bo wystarczy troszkę pograć i te rzeczy odebrać. I co ciekawe, event The Most Wanted już zaraz się kończy, bo kończy się on dokładnie na jutrzejszej aktualizacji, ale co ciekawe, ten event z tymi czaszkami, jeśli go odblokujecie, możecie robić przez 2 tygodnie, czyli praktycznie do końca tego sezonu, także mega sobie polecam to odblokować, bo nie musicie po prostu się z tym śpieszyć. I również jeszcze powiem wam o evencie właśnie tym FNCS, że jest on duo i prawdopodobnie ten turniej będzie z budowaniem, także szukajcie swoich duo partnerów, możecie wbić na mojego Discorda, bo tam na pewno ludzie będą szukać ludzi do gry, no i możecie po prostu sobie to ogarnąć. A sam skin do zakupu pojawi się już niedługo, bo będzie skin z pakietem dostępny prawdopodobnie ten weekend i będziecie mogli go kupić z kodem SayKamstar. I przypominam, że skiny FNCS są o tyle ciekawe, że one już nigdy do Fortnite'a więcej nie wracają, czyli w tym sezonie będziecie je mogli zdobyć tylko teraz i już nigdy te skiny nie wrócą i będą po prostu OG. I taka ciekawostka, że również w weekend będziecie pewnie mogli zdobyć jeszcze jakieś darmowe prezenty za oglądanie Twitcha, właśnie finałów FNCS, bo wtedy będą one się odbywać, ale o tym też przygotuję dla Was następny materiał. A teraz dziękuję za uwagę, łapka w górę, sub, kodzik SayKamstar w sklepie, jesteście najlepsi, trzymajcie się i wbijajcie na poprzednie materiały, cześć!